Wy jutro wybieramy. Dzisiaj decydujemy my.
Jutro wybieramy my.
My.
Dzisiaj decydujecie wy, jutro wybieramy my.
Dzisiaj
Decydujecie wy,
jutro wybieramy my.
Posłowie, nie krzywdźcie ogrodów. Posłowie, nie krzywdźcie ogrodów. Posłowie, nie krzywdźcie ogrodów.
Posłowie, nie krzywdźcie ogrodów.
Bardzo dobrze.
Stop dla ustawy P O! Stop dla ustawy P O! Stop dla ustawy P O!
Stop dla ustawy P O!
Poprzyj działkowców, pomóż ocalić ogrody!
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 Słuchajcie, następne fa jest bardzo ważne. Ziemią ogrodów nie zasypujcie dziury w budżecie. Ziemią ogrodów nie zasypujcie dziury w budżecie.
Ziemią ogrodów nie zasypujcie dziury w budżecie.
Końcówka.
Ziemią ogrodów nie zasypujcie dziury w budżecie.
Gdzie jest marszałek? Gdzie
jest marszałek?
Gdzie jest marszałek? Gdzie jest marszałek? Gdzie jest marszałek?
Gdzie jest marszałek? Gdzie jest marszałek?
Wyciągnąć go!
Nowa szturmówkę idzie po marszałka.
Szanowni Państwo, jeszcze to. Zachowajcie tereny zielone w miastach. Zachowajcie tereny zielone w miastach. Zachowajcie tereny zielone w miastach.
Zachowajcie tereny zielone w miastach.
Będzie jak w Turcji.
Gdzie jest marszałek? Gdzie jest marszałek? Gdzie jest marszałek? Gdzie jest marszałek?
Gdzie jest wojewoda? Gdzie jest wojewoda? A G W!
Gdzie jest wojewoda?
Na kawie.
Gdzie jest wojewoda? Gdzie jest wojewoda? Gdzie jest wojewoda? Gdzie jest wojewoda?
Na Bahama.
Za nasze pieniądze.
Do Chin pojechali.
Po prostu olewają.